Izabela, czy my dzisiaj ser będziemy jeść tutaj na kolację?
Nie, to jest farsz na pierogi. O, dzień dobry. <laughs> Znowu nagrywam. To jest farsz na pierogi ruskie oczywiście, czy pierogi z ziemniakami i z twarogiem, jak to teraz się mówi. I robię je na święta. Chciałam je też zamrozić, ale przed chwilą Jula dzwoniła, że przyjeżdżają z Antosiem, więc coś czuję, że te pierogi dzisiaj zostaną zjedzone. Coś tak czuję. A jeszcze się zapytała, czy zrobisz sushi. Więc u nas dzisiaj pierogowo i suszarniano będzie. Więc przysmażam też cebulkę, żeby... Bo ty oczywiście będziesz gotował te pierogi. Zaraz już żebyś miał cebulkę, jak oni wpadną, żeby było zrobione. A miało być na święta. Zobaczcie, jak to u nas. No.
Tak to wygląda przed live'em, trzeba się przygotować. Zobaczcie, tutaj trzeba wszystko posprzątać, żebyście nie mówili, że taki malutki zlew, że zawsze nieporządek, że tutaj zawsze nie jest ciekawie.
Nie. No i co z tego?
A wiesz, że nazwa ruskie wzięła się, że to są pierogi z Rusji.
No nie musi być.
A czytałaś ostatnio, że na Ukrainie mówią na te pierogi, że to są pierogi polskie.
Pierogi polskie, tak, to czytałam ostatnio.
No właśnie. To co, to z Rusji czy z Polski?
Nie mam pojęcia. Nie mam, że to wcale nie są ruskie.
No właśnie. Czy kiedyś Polska to była gdzie? Na Rosji.
No więc właśnie, jeżeli ktoś coś z Was wie, no to dajcie znać.
A wiesz, że kiedyś mieliśmy w niepodległości Moskwę? Polska miała przez ileś tam okres czasu panowała nad Moskwą. Ha, ha, ha.
O, widzisz. Zapraszam Was za chwilkę na live'a, bo będę odpalała live'a i na TikToku, i na Facebooku.
A live będzie z tej strony, będzie
Tak, żebyście też zobaczyli tutaj mojego Arkadiusza, jak będzie gotował te pierogi z takim, wiecie. A, tak, tak będzie właśnie gotował.
i nasz mały salon.
I oczywiście mam sypać normalną sól, nie mogę wsypać różowej, tak kochanie, bo byś wtedy na mnie krzyczał.
No tak, bo się kożuch robi z różowej, a kłodawska jest najlepsza. Prawda?
Ile mam ci posolić?
Bo Polska za Kazimierza Wielkiego stała solą i się handlowało solą.
Czy łyżka wystarczy, kochanie? Czy łyżka...
I z Polski drewnianej stała się murowana.
Czy ja jeszcze coś... Czy ty próbowałeś farsz, czy jest dobry, czy nie będziesz?
Nie lubię próbować farszów, ty jesz surowy ten.
No i co? Co jem surowe?
Co jest na pierogi? Z czego się robi?
Co, ciasto, tak?
O, ciasto! Ty jesz surowe ciasto i próbujesz.
Nie, surowego ciasta na pierogi nie jem, ale lubię na przykład surowe drożdżowe. Wiem, że to nie jest zdrowe, wiem, że to nie jest zdrowe, wiem, że to nie jest zdrowe, moi królewscy wie.
Kiedy ten live? Kiedy ten live? Teraz? Dobrze, to patrzcie na kolejny, już live się odpala.
Za chwilkę, tak.